Dziś wraca propaganda, dziś wracają mafie paliwowe, mafie VAT-owskie. Przecież oni zawsze mieli wstręt do ludzi, do ludzi, którzy mniej zarabiali, ludzi, którzy oni nie mogli wybaczyć Prawu i Sprawiedliwości, że oni jako elita są zrównywani z ludźmi, którzy według ich mniemania są niżsi standardem czy niżsi jakąś kategorią społeczną.
Tak.
Ten rząd w ogóle już dawno nie powinien rządzić.
Siema! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się wypowiedziom byłego prezesa Orlenu, który ujawnił różne nieczyste zabiegi przy okazji afery z KPO. Jesteście na kanale Kto Wygrał i w dzisiejszym odcinku zobaczycie krytykę ze strony Obajtka w kierunku zarządzania pieniędzmi z Krajowego Planu Odbudowy. Dodatkowo nie zabraknie nowych informacji w tej sprawie, bo z tego co wyszło, wygląda ona gorzej niż wielu z was myśli. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i możemy przechodzić do rzeczy. Obajtek zaczyna od komentarza dotyczącego ostatniej głośnej afery z Krajowym Planem Odbudowy.
No dla mnie to jest gangsterka polityczna, dla mnie to jest generalnie płacenie odpowiednich haraczy poszczególnych i proszę zobaczyć, no przecież to jest, pieniądze miały iść na transformację, na przemysł, na generalnie rozwój naszej gospodarki po okresie COVID-u, a na co poszły? Poszły na przyjaciół, poszły na jachty. Ja pamiętam te ataki potężne, jak Prawo i Sprawiedliwość rozdawało środki na zakup samochodów strażackich. I to była afera, jak się kupiło samochód strażacki. Oni nazywali to aferą. Generalnie to była afera PiSu. Chciałbym takie afery, czym więcej samochodów strażackich, tym większe bezpieczeństwo. A oni co? Jachty, już nie chcę nazywać pewnych rzeczy po imieniu, można powiedzieć środki na różne generalnie formacje praktycznie, które demoralizują człowieka. I ona mówi, że jest to afera Twittera. No tak, jest to afera Twittera, jest to afera mediów internetowych z racji tego, że w większości te media mamy mediami wolnymi. No proszę zobaczyć, media głównego nurtu, choćby ci państwo nie wiem co zrobili, zawsze im przyklasno. Ja uważam, że jest jeszcze większa afera, jeżeli chodzi o środki KPO. Proszę zobaczyć, dam państwu przykład. Niedawno Donald Tusk był na budowie farmy wiatrowej. Chyba se zapomniał, że cała ta budowa farmy wiatrowej na Bałtyku to był na inwestycji tak naprawdę Orlenu, którą
Dobrze, panie pośle, to skoro pan wywołał farmę wiatrową w takim razie, to pokażemy wypowiedź.
Ale to jest ważne ze środkami KPO.
Stwierdzenie Obajtka, że pieniądze z KPO szły na ludzi powiązanych z władzą, jest prawdziwe, ponieważ setki tysięcy złotych trafiły do kieszeni osób blisko związanych z Koalicją Obywatelską. Jednym z takich przykładów jest Beniamin Godyla, senator Koalicji Obywatelskiej. Pieniądze trafiły na strefę spa i jacuzzi w nieruchomości, która należy do jego żony. Kwota robi wrażenie, ponieważ jak donoszą media, mówimy tu o ponad 500 tysiącach złotych. Przy takich powiązaniach i takich pieniądzach musicie przyznać, że zarzuty o nepotyzm ze strony posłów Koalicji Obywatelskiej brzmią jak lekka hipokryzja.
Oczywiste jest, że zatrudnianie członków swojej rodziny w spółkach państwowych przez Morawieckiego było skandaliczne, aczkolwiek teraz dawanie kasy senatorowi własnej partii też nie wygląda najlepiej. Jeszcze lepszym przykładem jest Artur Łącki, którego żona otrzymała blisko 500 000 złotych. Akurat w jego przypadku jest to dość zaskakujące, bo jego majątek sięga 60 milionów złotych. Jachty, luksusowe samochody, ziemia, ośrodki wypoczynkowe. Łącki mówi, mam to, aczkolwiek nie do końca, bo wiele rzeczy jest przepisanych na jego żonę. Swoją drogą, co oni mają z tym przepisywaniem majątków na żony? Nie boją się, że te żony po prostu uciekną z ich majątkiem? Ja bym się lekko obawiał, ale może Łącki i Morawiecki kierują się zasadą, że zaufanie w związku to podstawa. Najgorsze jest to, że to nie są pojedyncze przypadki. To system. KPO miało pomagać zwykłym ludziom i przedsiębiorcom, którzy stracili przez pandemię. Tymczasem okazuje się, że prawdziwymi beneficjentami są ci, którzy i tak już mają pełne kieszenie. A reszta? No cóż, może następnym razem trzeba się urodzić w odpowiedniej rodzinie albo zapisać do właściwej partii. Sprawa jest dużo szersza niż mogliśmy przypuszczać. Kasa szła oporowo i to na rzeczy, które chyba niekoniecznie napędzają naszą gospodarkę, a przypomnijmy, że to było jedno z głównych założeń tego projektu. Teraz przejdziemy do kolejnego tematu, który poruszył Obajtek odnośnie farm wiatrowych.
Nie przyłożyli w ogóle ręki do tego projektu. Cały projekt został zrealizowany przez nas. Mało to, wszyscy wykonawcy wszystkich elementów, port, który został zbudowany w Świnoujściu, również był rozpoczęty przez nas. Port serwisowy, środki na port serwisowy w Łebie, cała farma i co najważniejsze, zgromadziliśmy tak naprawdę finansowanie na tą farmę. To jest 20 miliardów złotych i generalnie uruchomiliśmy proces inwestycji, czyli to, a co ci panowie zrobili? Panowie zrobili audyty na tą inwestycję, wydali miliony złotych na audytowanie tej inwestycji tak naprawdę,
No musieli wiedzieć, czy mogą się pochwalić.
a dziś bezczelnie, ja cieszę się, że ją kontynuują, zresztą oni nie robią żadnej łaski, że ją kontynuują, tak zostały zawarte umowy, że oni nie mogą jej nie kontynuować i dziś <clears throat> chwalą się inwestycją, do której, tak powiedziałem, nie przyłożyli w ogóle ręki.
Twierdzi on, że teraz Tusk chwali się projektem, który realizowali pisowcy i że umowy, które zawarli przed jego rozpoczęciem, są teraz na tyle zobowiązujące, że Tusk nie może się z nich wycofać. Ale czy to jest aż tak kontrowersyjne? PiS również chwalił się różnymi projektami, które zapoczątkowało PO, a później oni je kontynuowali. To raczej normalne, że partie realizują po sobie różne inicjatywy. Ja bym się tutaj skupił na podkładzie muzycznym, jaki Tusk wrzucił na Xa przy okazji chwalenia się tą farmą.
Wyobraźcie sobie, że żyjemy w poważnym kraju. Dobra, wiem, że nie żyjemy i że polska polityka częściej przypomina cyrk niż sferę, która zajmuje się prawie 40-milionowym krajem. Ale wyobraźcie sobie, wychodzi premier, który zarządza całym państwem, staje na pokładzie jakiejś konstrukcji, dumny jak Kierwiński, który wyrwał pół litra na promocji, patrzy w stronę farmy wiatrowej, wielomilionowej inwestycji i daje podkład muzyczny piosenki, w której jest taki cytat. Mam dość twoich pieprzonych wymówek, czarnuchu. Nikt cię nie uratuje, czarnuchu. To ty, ty kontra ty, czarnuchu. Ja pierdolę, przecież to istna komedia. Może tym tekstem mam dość twoich pieprzonych wymówek chciał wyrazić opinię milionów Polaków na jego temat. Na przykład w sprawie benzyny. Podczas kampanii miał kompetencje na tyle, żeby obiecywać ludziom, że będzie ona po 5 zł i 19 groszy, ale jak doszedł do władzy, to nagle mu tych kompetencji zabrakło i mówił, że to nie rola premiera. Panie Tusku, to po co żeś pan to obiecywał? Kłamca pierwszej wody. Żeby nie było, że Obajtek mówi tutaj same suche fakty, to warto też przypomnieć fragment z tego wywiadu, gdzie mówi, że Tusk wraca do propagandy.
Tak naprawdę ten rząd Donalda Tuska nie powinien w ogóle istnieć. Po tym, co pan Donald Tusk ze swoją ekipą zrobili przez 8 lat, oni w ogóle nie powinni istnieć. Dziś wracają te same standardy, dziś wraca propaganda, dziś wracają mafie paliwowe, mafie VAT-owskie. Dziś mamy potężny problem ze strumieniem paliw z kierunku niemieckiego. Dziś mamy coraz mniejsze dochody do budżetu państwa. Ten rząd w ogóle już dawno nie powinien rządzić. On nie ma w ogóle mandatu do rządzenia z racji tego, że wszystkie deklaracje, które złożył, żadnej nie dotrzymał. Więc pan Donald Tusk dalej realizuje swoją propagandę i uważam, że taka afera może ich nie pogrąży, choćbym bardzo chciał, żeby ich pogrążyła, bo byłoby to dobre dla Polski, ale naprawdę będą mieć bardzo duże zarysowanie. I tak ciekaw jestem, panie Donald Tusk, ciekaw jestem, panowie ministrowie, czy teraz po tej aferze będziecie gonić ludzi Prawa i Sprawiedliwości za to, że kupili samochód strażacki, czy będziecie ich gonić za to, że okładkę nie wyrzucili ze stacji, ponieważ tam to pismo raziło uczucia katolików. Ciekaw jestem, za co teraz będziecie gonić pisowców, jak wy jachty kupujecie. Więc uważam, że oni pokazali, dla kogo są partią. Przecież oni zawsze mieli wstręt do ludzi, którzy mniej zarabiali, ludzi, którzy byli mniej sytuowani. Oni nie mogli wybaczyć Prawu i Sprawiedliwości, że oni jako elita są zrównywani z ludźmi, którzy według ich mniemania są niżsi standardem czy niżsi jakąś kategorią społeczną.
Tak.
No, panie Obajtek, co jak co, Ale akurat w kwestii telewizji polskiej i materiałów tam emitowanych, to jadą oni na waszym wózku. Chyba każdy pamięta waszego Paskowego, który ewidentnie pomylił telewizję publiczną z prywatną. Für Deutschland leciało tam średnio co 2 dni, a studio telewizji polskiej polityków Konfederacji nie widziało dłużej niż Kwaśniewski piwa bezalkoholowego. Tutaj pan Daniel za bardzo odleciał, ale skoro już jesteśmy przy telewizji polskiej i kwiatkach z nią związanych, to zobaczcie, jaki komentarz TVP wyemitowała przy okazji afery z KPO.
Ponosi PiS i jego idiotyczna, agresywna, antyeuropejska polityka. I tutaj oczywiście wracamy do tego, że przez 2 lata, kiedy jeszcze Prawo i Sprawiedliwość rządziło, to wtedy przez łamanie praworządności, przez brak reform w sądownictwie pieniądze nie były wypłacane. Teraz, kiedy są już w Polsce, potrzebne było przyspieszenie w ich wydatkowaniu, stąd może błędy, ale wszystkie nieprawidłowości i błędy będą wyjaśnione.
Ta narracja brzmi jak mokry sen Kurskiego, tylko w drugą stronę. Czysta woda to to nie jest, ale przynajmniej oni już chyba nawet nie starają się ukryć, że od spółki zarządzanej przez PiS różni ich tylko napis „Stan spółki w likwidacji”. Szkoda tylko, że to wszystko za publiczne pieniądze. Przypomnijmy 3,5 miliarda złotych rocznie, które na pewno mogłyby być lepiej spożytkowane niż na ten syf, co serwują ludziom w telewizji, która ciągle notuje słabsze wyniki oglądalności. Miejmy nadzieję, że ich decyzje wyborcy rozliczą przy urnach i nie ujdzie im to na sucho. A wy co o tym wszystkim myślicie? Uważacie, że afera z KPO będzie miała jeszcze dalsze wątki i wyjdą kolejne nazwiska tych, którzy wzięli pieniądze z tego programu? I koniecznie podzielcie się też opinią co do słów Obajtka odnośnie do TVP. Czy wy zauważyliście jakąś różnicę? Może jest lepiej albo gorzej? Na wasze opinie czekam w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subie i do zobaczenia w następnym odcinku.